Witam Was w drugim odcinku dzisiejszego dnia. Teraz zrobimy sobie zadanie Drzemiący Król, w którym odblokujemy co? Tatrę... Ojej. Tatra Force. No. Dobra. No, Tatra Force odblokujemy w tym odcinku. Miałem w ogóle inne plany, bo no, planowałem sobie ten drugi odcinek wtedy przed tym, co robiliśmy właśnie 2 godziny temu. A czemu tam się wyciążka zrobi? No, planowałem sobie, że kontenery tam do wioski podońskie tam zawiozę, ale no jak nowe zadanie, i to jeszcze zadanie, w którym Tatra Force odblokujemy, no to chyba to jest lepsze, nie? <laughs> I tak, tej drogi nie wybieram, bo widzę, że ta Tatra coś z metalowymi belkami sobie nie radzi. Chyba. Nie wiem, robiłem różne zadania tą Tatrą i nagle przy takim tym sobie nie radzi. Ja tą Tatrą przewoziłem to takie największe naczepy. W sensie największe. W zadaniach są takie naczepy specjalne z tymi. No jakiś tam się nazywa naczepa, na przykład nie wiem w sumie. <laughs> Ale no takie specjalne naczepy, na przykład na Alasce jest tam taka naczepa. W każdym regionie ogólnie. I ta Tatra sobie ładnie radziła z nimi. Ale no nic. Jedziemy z tymi metalowymi belkami. Mam nadzieję, że się nigdzie nie zawiesi. Jakoś tak za specjalnie. I mam nadzieję, że się nie przewróci. O. Worona mam też podstawionego już pod Tatra Force, więc... I co tam? No więc od razu będzie odblokowywana, jak zrobię metalowe belki. Chociaż tam jeszcze trzeba będzie dowieść chyba jakiś też jeszcze jeden ładunek, żeby tam te właśnie kamienie odblokować, nie? Więc na razie no. Jedziemy zawieźć. W ogóle ciekawe czemu, żeby właśnie drugi etap odblokować, gdzie tam te kamienie zasypane, to muszę najpierw do wioski fabrycznej zawieźć metalowe belki.
Też w ogóle pokażę ciekawostkę. Które to zadanie to było wieża radiowa. O, opis tej wieży to jest RU0501TOR01 desk. Więc no niektóre tam opisy właśnie są brakujące. Tak na przykład też w Jeepie, jak montowałem zawieszenie te crawler, to tam też nie ma opisów za bardzo to zawieszenie. Taka ciekawostka. Tak, no. Tak, tak. <laughs> Dobrze, dowozimy metalowe belki i za chwilę zobaczymy, co trzeba będzie znowu dowieźć tam. Oby nie dwie metalowe belki. Jeśli by była jedna... A! To czyli tylko naprawić muszę? Coś mi się nie zgadza. Ale dobra. Worongrad. Coś myślę, że... Aha, bo się odblokowało te kamienie. Bo jeszcze przed odcinkiem, jak tutaj byłem, podwiozłem tego Worona, to jeszcze te kamienie były po prostu. O. Dobra, no to napraw. Tatra Force. A ja widzę, czego już nie mam. Jeszcze jednego kółka. Dobra, no to w sumie zatankuję. Tak. Dobra, zaholuję. I wezmę może... Kurczę, bym wziął jakiegoś zwiada. Tatarin był... A, chodź, Jar. Dobra, jedziemy Jarem. Żeby dostarczyć resztę tego paliwa. I kółko jest, więc no, naprawimy. No spoko. Aha, bo tam jeszcze 40 części naprawczych zostało. No to też te części naprawcze. Na pewno tam jest na pewno 40 na tym bagażniku dachowym. Więc jedziemy, jedziemy. I zobaczymy sobie, jak wygląda to holowanie tą Tatra Force. Tatrą. Ale ten jar ładnie wygląda. Z tym malowaniem. Ten byczek. Nie wiem w sumie, czy to byk, żubr. Nie no, żubr chyba nie ma rogów. A bardziej, nie wiem w sumie po co to malowanie jest. Jakoś tak jest Czy faktycznie pod Rosję jakby dopasowane, czy coś takiego? Ma rogi, więc jest groźny. <laughs> Tyle mogę powiedzieć. Dobra. Żebym tylko sobie za chwilę tutaj nie spadł gdzieś. Tutaj wjedziemy. No tak, gdy mówię, żebym sobie za chwilę gdzieś nie spadł, nie? <laughs> Czasami to może się wydawać nawet, że ja to robię specjalnie, ale wcale tak nie jest. Kurczę, no. Ja tak zawsze tak nieświadomie tak sobie spadam. <laughs> O. Liczy się odpowiedź jako dobra. Dobra. Można jechać dalej. Tatra Force. Jadę po ciebie. Nie ma co. Trzeba ją jak najszybciej odblokować. Chociaż też słyszałem, że jej możliwości są bardzo osłabione przez to, że silnik ma bardzo słaby. Jak niby Daco jakby wskazuje jej nazwa w końcu, nie? Bo Force. Czyli coś naprawdę takiego, no spoko by się wydawało. Ale no niestety. Dobra, mamy to. Sprawdźmy sobie. Zmień pojazd. No, ładny dźwięk, ale zobaczmy, kiedy ją jeszcze trochę zmodyfikujemy. Ale pusto wygląda. <laughs> I najlepszy silnik. Jeju, czy ten dobrze widziałem? 25 tysięcy ten silnik? Uuu. <laughs> Dobrze, opony błotne. Sprzedajmy te, zawsze 7,5 tysiąca wraca. Ciężka, zaawansowana wyciągarka. Blokada odłącz, bo też odłączona. Co tutaj jest? Snorkel do przodu. Czemu ten... A, tu.
Ten mi się wypodoba bardziej niż ten grzybek. I rama, dodatki, czy jest właśnie bagażnik. Ten w ogóle zbiornik paliwa tak bardzo nie pasuje do tej Tatry. Tak samo i te burty. Skoro robią spersonalizowane, no to czemu nie zrobią już takiej no. No nic. Dobra, zobaczmy to. Wyposażono w rozkładaną rampę ułatwiającą załadunek. Mi się wydawało, że ta platforma coś tam, to ona ma jeszcze te jakieś części naprawcze, a jednak nie. Trochę szkoda, zmarnowany potencjał. Co tutaj za... Ten wygląda tak najlepiej. Jak dla mnie. Dobrze, co tutaj dalej mamy? Klakson zewnętrzny. A, no to klakson razy dwa. Wydech. Chyba do boku ten będzie lepiej. Obręcze tam nie patrzę nawet. Tutaj kolorek. Pyk, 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 pyk. Szara, czerwona, niebieska, zielona. A podoba mi się ten kolor. Dobra. Opuść. I przetestujmy możliwości tego pojazdu. A szczególnie tej. No, tego <laughs> transportującego cośka. <laughs> Jejku. Dobrze, na czym to przetestować? Chyba na czymś takim lżejszym niż taki Azot, nie? No to sprawdźmy. Zmień pojazd. I tak. Uruchom silnik. Podjedźmy do tyłu lekko, chociaż może jeszcze nie. A, o właśnie. To, co to jest? O! Ciekawe. Ale też nie ma jakby nie patrzeć tego tłumaczenia, nie? Więc trochę, o tutaj też, no, niżej i adjust frame. Halo? Aha, bo jest już, dobra. Myślałem, że jest jakby trochę wyżej. Dobra, podjedźmy.
Dobra. I co teraz? Tak o. Zmień pojazd. Znowu nie ten przycisk. Kontrola płyty. I jak? Aha, tak. Do góry. Jak to ma być? Tak o mogę jeździć? Dobra, sprawdźmy. A Anchors to... Nie. A, pakowanie właśnie. Dobra. I co, jak to działa? <laughs> Jak to działa? No tak średnio bym <laughs> powiedział. Się to trzyma, ten woron. Może jakby... A, neutral. Tak jakoś, tak średnio to działa. Dobra. To był Tatra Force. A teraz zrobię sobie jeszcze dodatkowe zadanie, bo warto zrobić zadanie. <laughs> Tatrą Phoenix. W końcu jakiś taki porządniejszy jakby test. Chociaż to nie będzie w sumie test. Zrobiłem sobie no tą lawetę na 4 ładunki. I pojedziemy zrobić zadanie o nazwie Stary Most, dwie metalowe belki. Przewińmy sobie czas. I Stary Most. A, jedną metalową belkę. A. No to, ale i tak drugą będę potrzebował do tam, bo złom jest w tej fabryce Tater do zrobienia. To tam podjadę też sobie. Teraz tylko jak wykręcić się tym klockiem. No, o, idealnie. Może tylko jeszcze ten przywróć żuraw zrobię. A, od tego rampę, dobra, spoko. W ogóle jestem ciekaw, czy teraz można zapakować pojazd na tą rampę, jak właśnie po tej aktualizacji.
Ten cement tam też już mam podstawiony, to sobie przed odcinkiem podjechałem. Tam tylko wystarczy te metalowe belki. Na razie Tatra Phoenix jakoś jedzie. Oczywiście problem każdej ciężarówki, czyli jakaś gałązka wystająca. No ale no z tym to już nie ma jak dyskutować. To zawsze musi dręczyć. Mam nadzieję, że się nie wywali mi ta laweta. Chociaż jakby się wywaliła, no to by jakaś okazja właśnie do przetestowania tego dźwiga. Ale no widać, że się nie wywaliło, więc nie ma takiej okazji. Muszę się przyzwyczaić w ogóle do tego promieniu, do tego skrętu tej Tatry, bo jest naprawdę dobry i w niektórych ciężarówkach bym musiał dość długo kręcić, żeby jakkolwiek wykręcić. Aha. Wada długich przyczep, naczep. Właśnie taka. Dobra. Wyjeżdżamy na prostą. Ja jeszcze w jakiś rów wjechałem. I tak. Metalowe belki będą dowiezione za 3, 2, ale podskoczyło. 1, 1,5, 1 i 1/4. I teraz. Dobrze, zmienimy pojazd na tajgę i cement. I most odblokowany. W sumie dobrze, bo ten... Znaczy jak miałoby być to złe, jak nie patrzeć, nie? Bo zawsze dodatkowa forma przejazdu. No, a ja dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Dzisiaj Tatra Force. No i dzięki. Cześć, cześć.